Panie doktorze, bardzo dziękuję, że pan znalazł chwilkę, żeby z nami porozmawiać. Chcemy poruszyć temat różnych form podania leków i to, w jaki sposób te różne formy podania leków mogą mieć korzystny wpływ, mówiąc ogólnie, na system ochrony zdrowia, ale przede wszystkim na korzyści, dla, na oszczędności dla płatnika publicznego i dla, na jakość życia dla pacjentów i na efektywność leczenia. Niedawno odbył się w Sejmie, odbyło się w Sejmie posiedzenie zespołu do spraw onkologii, na którym pan doktor mówił o właśnie o formach podskórnych leków stosowanych w onkologii. Gdyby pan mógł powiedzieć, w jaki sposób wykorzystywanie tych różnych form podania leków może przynosić korzyści i placówkom medycznym, i systemowi, i przede wszystkim pacjentom. Wiem, że kilka slajdów ma pan przygotowane, także oddaję głos.
Bardzo dziękuję. Ja postaram się pokazać Państwu troszkę takiego spojrzenia epidemiologa i ekonomisty zdrowia, bo to jest, to są moje domeny, którymi się zajmuję. Zacznijmy od pewnej podstawowej rzeczy. Jeżeli chodzi o epidemiologię chorób nowotworowych, to ona jest zła i nie zapowiada się, że będzie lepsza. To znaczy zarówno współczynniki zapadalności rosną, jak i współczynniki chorobowości, czyli chorych, którzy mają choroby nowotworowe, jest coraz więcej. A jak popatrzymy na najświeższe dane, z którymi mamy do czynienia, na przykład o liczbie wydawanych kart D I L O, to widzimy, że no, sytuacja jest daleka od ideału. No i też jakby celem wprowadzenia taki kontekst dotyczący nowotworów. To nie jest tylko i wyłącznie, tak jak niektórym się wydaje, domena osób starszych. W zeszłym roku prawie dziewięć milionów dni absencji chorobowej z powodu nowotworów. A jeżeli popatrzymy na to z perspektywy kosztu społecznego, to cztery przecinek sześć miliarda złotych to są pieniądze, które wydaliśmy z powodu samego absenteizmu, czyli tylko i wyłącznie z powodu tego, że chorzy onkologiczni nie byli w pracy. Tym bardziej mówiąc dzisiaj o odwróconej piramidzie świadczeń, o tym, że powinniśmy jak najmniej pacjentów hospitalizować, warto, warto o tym pamiętać. Niestety prognozy nie są dobre, to znaczy patrząc na informacje z European Cancer Information System, Chorych onkologicznych będzie więcej, a współczynniki zapadalności będą rosnąć. Jeżeli popatrzymy na to z perspektywy naszego kraju, że współczynniki zapadalności mamy nawet nie najgorsze w porównaniu ze średnią europejską, a współczynniki śmiertelności bardzo słabe, to powinniśmy zdawać sobie sprawę, że powinniśmy wciąż robić trochę więcej dla, dla profilaktyki, dla leczenia chorych, dla opieki onkologicznej. A taki rzut, bo mówiąc o formach podskórnych, w ogóle mówiąc o terapiach lekowych, to dzisiaj głównie koncentrujemy się na programach lekowych. Proszę, z jednej strony mamy do czynienia z bardzo wielką, z bardzo wielkim progresem, tak? Mamy coraz więcej programów lekowych, coraz więcej nowych terapii, coraz więcej wydajemy na te terapie, tak? Proszę zwrócić uwagę.
Ale przede wszystkim mamy coraz więcej pacjentów w tych programach, bo o to wszystko chodzi, o to wszystkim chodzi.
Dokładnie. Mamy prawie sześćdziesiąt procent więcej pacjentów w ciągu ostatnich kilku lat i ci pacjenci gdzieś muszą się zmieścić, tak? Mówiąc o tym, że coraz wyższe są współczynniki zapadalności, coraz więcej jest chorych onkologicznych, którzy przecież korzystają z opieki onkologicznej, powinniśmy mieć świadomość, że um, no, tych wszystkich chorych w tych centrach onkologii, w tych ośrodkach onkologicznych, które dzisiaj są, nie zmieścimy, tak? A liczba pacjentów podań w trybie ambulatoryjnym wciąż jest na zbliżonym poziomie, trzydzieści osiem do czterdziestu procent. Tym bardziej powinniśmy się koncentrować na tym, aby myśleć, żeby jak najwięcej pacjentów, którzy nie potrzebują hospitalizacji czy hospitalizacji jednodniowej, poza te centra onkologii wyciągać, tak? A jeszcze taki jeden systemowy rzut, o którym warto pamiętać. Dzisiaj średnio prawie czterdzieści kilometrów potrzebuje polski pacjent, żeby dojechać do oddziału onkologicznego. A jeżeli popatrzymy na średni czas oczekiwania na hospitalizację, to on też jest coraz dłuższy. Natomiast dostępność lekarzy onkologów no, jest alarmująco y, słaba. W, na jesieni na nabór na onkologię kliniczną na dwieście rezydentów dostępnych było trzydziestu dziewięciu chętnych. No, o tym też warto pamiętać, bo onkolodzy przechodzą na emeryturę, onkolodzy umierają i ktoś musi tych pacjentów leczyć. Tym bardziej powinniśmy mówić o nowych formach, które umożliwiają przyjmowanie w tym samym czasie większej liczby pacjentów. No i teraz rzut okiem na, na te formy podskórne. Dzisiaj w onkologii, proszę Państwa, tylko trzy leki są refundowane w formie podskórnej. To nie jest niestety dużo. Do niedawna nawet tyle nie mieliśmy.
A to tylko tak dla kontekstu przerwę, bo w innych obszarach medycyny tych form jest więcej. To onkologia nie jest, prawda?
Tak, w innych obszarach medycyny tych form jest więcej. Ja pozwolę sobie przeskoczyć do slajdu, w którym pokażę, że na przykład Leki w formie podskórnej i dożylnej, bo to jest jedna z takich głównych rzeczy, która jest podnoszona w domenie publicznej, są w stwardnieniu rozsianym, są w chorobie Leśniowskiego Crohna, w wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego, czy na przykład w R Z S-ie.
Tak.
A więc no, onkologia trochę tutaj jakby odstaje i to jest, to jest smutne. Z jednej strony argumenty ze strony ministerstwa są takie, no my musimy dbać o dyscyplinę budżetową, ale ministerstwo ma mnóstwo narzędzi ku temu, aby, aby te formy podskórne refundować w sposób zgodny jakby z założeniami budżetowymi. Mamy mechanizmy podziału ryzyka, mamy możliwość czasowych decyzji refundacyjnych, mamy współczynniki korygujące, które zachęcają do stosowania tańszych form, w związku z powyższym tutaj sytuacja nie jest taka zła. I jeszcze tylko taka, o przepraszam, w tył, tył, dobra, okej. I jeszcze tylko taka krótka informacja na temat właśnie tych kwestii samych leków podskórnych. Ja tutaj przytaczam dwa badania. Jedno badanie międzynarodowe McCluskey, drugie, którego ja też miałem zaszczyt być współautorem z kolegami z Centrum Onkologii Krakowskiego i Kliniki Onkologii Szpitala Uniwersyteckiego. Nasze badanie ukazało się w Oncology in Clinical Practice, gdzie pokazaliśmy pozalekowe jakby korzyści ze stosowania form podskórnych i one bardzo mocno oszczędzają czas. Bardzo mocno oszczędzają czas, a ten czas jest kluczowy, ponieważ a, w tym samym czasie można przyjąć dwa razy albo czasem i więcej pacjentów, um, którzy są um, stosowani, w, którzy są prowadzeni na formach podskórnych w stosunku do pacjentów w formach dożylnych. Więc jeżeli mówimy o tym, że systemowo mamy problem a z, ze zbyt dużą ilością pacjentów w onkologii, zbyt małą ilością onkologów, którzy są w stanie ich obsłużyć, tym bardziej powinniśmy takie kwestie rozważać. I jeszcze no, przykład brytyjski, tak? System brytyjski, na którym się w dużej mierze wzorujemy, system oparty na Value-Based Healthcare, w którym mówimy o tym, że N H S refunduje formy podskórne i wskazuje konkretne korzyści. Krótszy czas pobytu pacjenta, a więc mniejsze ryzyko zakażenia, tak? A więc na pewno oszczędności również w czasie personelu, które zwłaszcza po pandemii są bardzo, bardzo pożądane. I wreszcie pacjenci też jakby raportują większą jakość życia związaną z tym, że otrzymują formy podskórne, czy też na przykład formy, formy doustne, no bo jednak no, ta forma dożylna znacznie mocniej traumatyzuje pacjentów, zwłaszcza tych, którzy dopiero rozpoczynają leczenie.
niż, niż forma podskórna. Co, co to oznacza? Jaka jest tego implikacja? Oczywiście to nie oznacza, że my zrezygnujemy z form dożylnych, bo formy dożylne istnieją i, i, i dla pewnej grupy pacjentów na pewno zawsze będą funkcjonowały. Ale powinniśmy znacznie bardziej otwarcie mówić o, o, o wszystkich innych zaletach form podskórnych, a ministerstwo no, jednak trochę bardziej powinno się pochylić nad tym, co w odniesieniu dla, do onkologii można zrobić. Wydaje się, że dzisiaj onkologia jest trochę z tyłu za innymi chorobami, jeżeli chodzi o refundację form podskórnych, a konkretne, konkretne zalety, tak jak zmniejszenie liczby stanowisk do chemioterapii, optymalizacja czasu personelu, niższe koszty podania leku, bo tutaj też premedykacja najczęściej jest znacznie tańsza, krótszy czas pobytu u chorego, to wszystko ma swoje, swoje znaczenie. I tak podsumowując, patrząc na to, w jakim kierunku dzisiaj zmierza system onkologii w Polsce, jak, jak dużo mamy pacjentów i w najbliższych latach nie będziemy ich mieć mniej, i z jakimi zasobami mamy do czynienia, jeżeli mówimy o, o, o onkologach, o, o pielęgniarkach, proszę Państwa, to też jest bardzo duży problem. I pewnymi barierami dla polskich pacjentów związanych z tym, że, że, że do tych oddziałów muszą dojechać. Patrząc na to, że, że ci chorzy często aktywni zawodowo w związku z formą podania pod taką, która jest formą dożylną, muszą rezygnować z aktywności zawodowej, bo, bo jest to problematyczne. Powinniśmy myśleć o uelastycznieniu opieki i zastanowieniu się nad tym, w jaki sposób zmienić programy lekowe tak, aby w większym stopniu można było je oprzeć na leczeniu pacjenta gdzieś w pobliżu. Zwłaszcza że w onkologii mamy do czynienia już z taką sytuacją, że wprowadziliśmy zdalne konsylia, wprowadziliśmy wiele różnych zdigitalizowanych metod, w których to nie oznacza, że jeżeli pacjent będzie prowadzony gdzieś z dala od centrum, dużego centrum onkologii, to ta jakość musi spaść. Zwłaszcza że zagraniczne doświadczenia pokazują, że da się tak robić.
Bardzo dziękuję. To jeszcze kilka pytań w nawiązaniu do tego, co pan pokazał. Bardzo ciekawe liczby. Myślę, że ta prezentacja będzie udostępniona dla wszystkich uczestników konferencji, bo bardzo ciekawe liczby i bardzo fajne wykresy pan pokazał. Wiele po raz pierwszy jest w ogóle upublicznionych, ale takie pytanie jedno zasadnicze, bo mówimy o formach podskórnych, czyli zakładamy, że to są formy podskórne leków, które już są refundowane, czy, czy, czyli jakby nie mówimy o nowych cząsteczkach, które się pojawiają od razu w takiej formie, tylko mówimy o cząsteczkach, na których pacjenci już są ustawieni, już są nimi leczeni, tylko chodzi o to, żeby Zmienić formę podawania, co nie ma wpływu na skuteczność, jak rozumiem, ale oszczędza czas, pieniądze.
Znaczy tak naprawdę mówimy o tym, że te formy podskórne są dostępne, ale w zbyt małej ilości są refundowane właśnie, ponieważ jakby ze strony ministerstwa no jest pewnego rodzaju taka awersja, boją się wprowadzania szerszego tych form podskórnych, bo uważają, że formy dożylne jakby dają pewne większe bezpieczeństwo budżetowe, co oczywiście po części jest prawdą, tak?
Mhm.
Ponieważ formy dożylne często już tracą patent i jest ta możliwość, że, że, że te leki biopodobne często są tańsze. Natomiast to też nie jest tak do końca, że tylko i wyłącznie możemy patrzeć na te koszty bezpośrednie, tak, jeżeli chodzi o lek. Patrzymy jeszcze też na szereg cały innych tak. kosztów, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, jeżeli wyrugujemy formy podskórne ze względów takiej, takiej taniej farmakoekonomiki, czyli taniej oszczędności, to mamy też to ryzyko, że formy te biopodobne, no cena ich też może wzrosnąć, tak? I to się na przykład zdarzyło już w przypadku, w przypadku niektórych leków na polskim rynku, więc też jakby warto o tym pamiętać, że, że tutaj pozostawmy wybór też pacjentom i pozostawmy wybór onkologom, zwłaszcza, że tak jak powiedziałem, ministerstwo ma takie mechanizmy, żeby negocjując z firmami farmaceutycznymi um, ustalać refundację, że formy podskórne nie mogą być droższe niż, niż formy dożylne.
Czyli rozumiem, że to jest takie, taka propozycja, którą pan jako ekspert systemowy dostrzega, żeby wprowadzić pewnego rodzaju elastyczność, czy kwestię wyboru i dla pacjenta, i dla lekarza, żeby ten sam lek, znaczy tę samą cząsteczkę podawać w różnych formach w zależności od stanu zdrowia, od możliwości, nie wiem, od odległości od szpitala, prawda?
Tak, tak, oczywiście, w zależności od, od preferencji przede wszystkim pacjenta i lekarza, bo tutaj jakby to, to pomiędzy nimi to się rozgrywa. I tutaj też jakby wspomniano wcześniej o tych, o, o programach lekowych. W ogóle warto rozpocząć systemową dyskusję, bo dzisiaj mówi się dosyć mocno już wśród naszych regulatorów, że w przypadku chorób przewlekłych takich jak R Z S, w, jakby w programach lekowych wyjdziemy ze szpitala, będziemy w większym stopniu je opierać na mniejszych ośrodkach, po to, żeby, żeby właśnie pacjenci nie musieli jeździć do tych szpitali po to, żeby na przykład odebrać tabletki albo żeby otrzymać zastrzyk, tak, podskórny. No okej, bardzo dobrze. Ja się bardzo cieszę, że w przypadku R Z S-u czy, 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 czy innych chorób przewlekłych nieonkologicznych coś takiego wprowadza się, ale dlaczego jakby nie mówić o tym też w onkologii? Zwłaszcza, że na wspomnianym przez pana redaktora zespole do spraw onkologii no, no byli wybitni onkolodzy, był, był profesor Krzakowski, była pani profesor Hus, jeżeli chodzi o hematologię, i oni nie mają wątpliwości, że, że to powinno być wdrażane.
Że nie każdy pacjent powinien przyjeżdżać do szpitala na terapię.
I była też pani profesor Radecka, która mówiła o badaniach które, prowadzonych w Opolskim Centrum Onkologii, które pokazywało podobne rezultaty jak to, co pan wspominał a propos Wielkiej Brytanii.
Dokładnie. Pani profesor jakby już pilotażowo wprowadzała te formy i generalnie jakby był bardzo, bardzo pozytywny oddźwięk zarówno pacjentów, jak i też klinicyści zauważyli cały szereg zalet tego, tego leczenia. No tym bardziej no też warto się wsłuchać właśnie w te głosy. Pani profesor powiedziała jeszcze jedną rzecz, która była bardzo, bardzo istotna, że pomimo faktu, że mnóstwo pacjentów przeszło jakby z oddziału do, do tych ambulatoryjnych części, to wcale na oddziale nie zrobiło się pusto.
Nie, no bo idea jest taka, żeby wykorzystać czas do leczenia większej liczby pacjentów, a nie, a nie żeby ich leczyć mniej, prawda?
Oczywiście. I to jest,
Tylko żeby...
to jest wyzwanie, przed którym mhm. stoi polska onkologia i warto, aby, aby ministerstwo też to zauważyło.
Bardzo dziękuję.